Mają obowiązek zabezpieczyć swoje dzieci?
Definicja konstytucyjna rodziny to jest, pani wie doskonale, artykuł osiemnaście, co jest małżeństwem, co jest rodziną.
E, to, to, ale jest jeszcze jedna definicja, która mówi o tym, że rodzina ma obowiązek. Dobrze, a taka definicja e, o, społeczna, o ustawy.
Obowiązek. Moi drodzy, i społecznie róbcie sobie co chcecie, mnie to naprawdę nie przeszkadza. Organizujcie sobie życie jak chcecie, natomiast nie zmieniajcie moich poglądów. Ja wasze szanuję, wy uszanujcie moje.
Ale ma... Ale dlaczego? Przepraszam, ale, ale ja mam jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję, naprawdę nie mam ochoty dyskutować o tym.
A przepraszam, jak ja wpływam na pana, mieszkając setki kilometrów, moja rodzina, jak wpływa na pana życie?
No.
Jak?
Znaczy, a, a jak ja wpływam na pani życie?
No pan w ogóle, pan w tym momencie wpływa na moje życie, że pan jest przeciwny, przeciwny temu.
Aha, no bo jestem przeciwny, bo pani, bo pani próbuje zmienić mój świat wartości. On jest taki, jaki jest. A ja pani, a ja pani świata wartości nie narzucam.
Ale proszę pana, ale wie pan, wie pan, że jeżeli moja partnerka umrze, to dzieci trafiają do domu dziecka?
To jest pani wybór. Otóż, otóż nie ma pani racji.